Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym Państwu pokazać mój sposób na sałatkę z brokuła i z piersi z fileta z kurczaka. Pierwsze, co musimy wykonać, oczywiście musimy ugotować naszego brokuła. Wystarczy, jak go ugotujemy tak al dente, on będzie w sałatce, nie musi być to bardzo mocno ugotowane. Ja dosłownie od momentu, jak zagotowała mi się woda, dodałem brokuła, gotowałem go trzy minuty. On jest taki al dente. Drugim krokiem, niech to sobie tutaj stoi z boku, niech to sobie chwilkę tam przestygnie. Drugim krokiem yy, usmażyć sobie naszą pierś z kurczaka. Tu jest trzysta gramów piersi z kurczaka, pokroiłem sobie w takie paski, będzie ładnie w sałatce wyglądać, a brokuła mam pół kilo. trzysta gram fileta, pół kilo brokuła. Smażymy naszego filecika. Damy trochę oliwy, poczekamy chwilkę, niech to nam się rozgrzeje. Smażymy naszego filecika. Filet nam się już troszkę podsmażył, możemy go w tym momencie doprawić pieprzem i solą. I sobie jeszcze doprawimy go papryką słodką. Trochę soli, trochę pieprzem i papryka słodka. Damy dosyć sporo tej papryki. O, niech to nam się smaży. Dobrze, myślę, że wystarczy smażenia tego kurczaka. Minęło już dziesięć minut, on już na pewno nie jest surowy. Zostawimy sobie go na patelni, niech sobie ten filecik stygnie. A my zabieramy się za kolejny krok. A na innej patelni, mniejszej, podsmażę sobie słonecznik, który udekorujemy sobie naszą, naszą sałateczkę. Tu mam pięćdziesiąt gram słoneczniku, wezmę go troszkę uprażę. Niech ten słonecznik nam tutaj z boku powoli się praży, a my sobie zrobimy sos do naszej sałatki. A co będziemy potrzebować do naszego sosu? Na pewno łyżkę miodu. W moim przypadku tyle. Myślę, że spokojnie wystarczy. Dwie łyżki majonezu. Takie dosyć czubate. Dobrze. I dwieście mililitrów jogurtu naturalnego. A, postawiłem wagę. W sumie nie wiem, po co ta waga. Ale to nic. Nie przydała nam się, odstawimy ją. Damy sobie jeszcze tutaj przyprawę. Damy sobie trochę tej papryki słodkiej znowu. Nabierze nam to jakiegoś ładnego koloru. I damy sobie trochę pieprzu.
I damy sobie jeszcze trochę soli. Ale dosłownie troszeczkę. O, teraz wszystko ładnie ze sobą wymieszamy. Chodzi o to, żeby ten miód się ładnie tam rozpuścił. On był dosyć gęsty. Dobra, nasz sosik gotowy. Jeszcze w międzyczasie przygotowałem sobie w kosteczkę ser feta sobie skroiłem. Pokroiłem w taką większą kostkę. Tu jest tego dwieście gram. I jeszcze do tej sałatki będziemy potrzebować sto pięćdziesiąt dwieście gram kukurydzy. Na sam dół dajemy naszego brokuła zblanszowanego. Pół kilo tego brokuła. Później dajemy naszą pierś z kurczaka przysmażoną na patelni. Bardzo ładnie to wygląda. Teraz dajemy naszej fety. Teraz sobie damy, chyba zapomniałem o tym wcześniej powiedzieć, ogórka zielonego. sto pięćdziesiąt gram ogórka zielonego. Też skroiłem go w taką większą kostkę. Teraz damy sobie naszej kukurydzy. Oj. Nasza kukurydza. Teraz sobie posypiemy to naszym słonecznikiem, który wcześniej żeśmy sobie uprażyli. Dobrze. I na to wszystko damy sos, który żeśmy przed chwilą też robili. I nasza sałatka gotowa. Wystarczy to teraz wszystko ładnie wymieszać ze sobą, nałożyć na talerz i mamy sałateczkę gotową. Dobra, i mieszamy. Mam nadzieję, że trochę małej miski użyłem, ale jakoś to wymieszam. Taka fajna sałatka imprezowa. My ją zjemy do obiadu, ale fajny sposób też na sałatkę na jakąś imprezę. Zdecydowanie mogłem użyć jakiejś większej miski, ale to nic. O, brokuł nam trochę ostygł, on też nie może być taki gorący do tej sałatki. Dobrze, powiedzmy, że to jest wymieszane. Nałożymy sobie teraz to na talerz. I można powiedzieć, że sałatka skończona, zrobiona.